NCBR Online. Witam Państwa bardzo serdecznie, Dorota Toczyska, a wraz ze mną w studio Krystian Saks, ekspert działu finansowania projektów w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju. Rozeznanie rynku i ogólne zasady udzielania zamówień w projektach badawczo-rozwojowych to temat dzisiejszego odcinka, w którym poruszymy 8 następujących obszarów. Po pierwsze, jakie podstawy prawne regulują udzielanie zamówień w projekcie? Po drugie, szacowanie wartości zamówienia, jaki jest cel, na czym polega? Po trzecie, jakie są zasady udzielania zamówień w projekcie przez podmioty zobowiązane do stosowania ustawy Prawo zamówień publicznych? Po czwarte, kogo dotyczy zakaz powiązań kapitałowych i osobowych? Po piąte, na czym polega rozeznanie rynku i jaki jest jego cel? Po szóste, czy rozeznanie rynku może być przeprowadzone następczo, czyli po udzieleniu zamówienia? Po siódme, w jaki sposób należy udokumentować rozeznanie rynku? I wreszcie po ósme i ostatnie, czy w trybie rozeznania rynku wymagane jest podpisanie umowy z wykonawcą? Krystianie, zaczynamy?
Zaczynamy. Dzień dobry Państwu.
Jakie podstawy prawne regulują udzielanie zamówień w projekcie? Krystianie, oddaję Ci głos.
W tym aspekcie możemy wymienić przede wszystkim cztery akty prawne. Pierwsze, najważniejsze, to oczywiście wytyczne w zakresie kwalifikowalności wydatków. Ostatnia ich wersja pochodzi z 22 sierpnia 2019 roku, a konkretnie chodzi nam o podrozdział 6.5 tychże wytycznych. W nich są uregulowane kwestie związane z rozeznaniem rynku oraz zasadą konkurencyjności. Kolejny dokument to Prawo zamówień publicznych i ta ustawa odnosi się do tych podmiotów, które są zobowiązane do stosowania tego aktu prawnego. Kolejne źródło prawa w tym zakresie to oczywiście umowa o dofinansowanie projektu. Zazwyczaj jest to paragraf 13 dotyczący zasady konkurencyjności i tam też są pewne prawa i obowiązki w zakresie udzielania zamówień publicznych. No i ostatni dokument, czyli rozporządzenie w zakresie obniżania wartości korekt finansowych wraz z załącznikiem, popularnie nazywany taryfikatorem, na podstawie którego my jako instytucja będąca stroną umowy o dofinansowanie nakładamy korekty finansowe.
Dziękuję bardzo. Krystianie, mam nadzieję, że korekty finansowe będą tylko i wyłącznie dotyczyły naszych beneficjentów tylko w teorii. Przechodzimy zatem do omówienia szacowania wartości zamówienia, jaki jest jego cel, na czym polega. Oczywiście kwestii tożsamości, jak beneficjent powinien ustalić całkowitą wartość zamówienia.
Co to jest szacowanie wartości zamówienia? Jest to pewien proces, który zamawiający powinien przeprowadzić przed wszczęciem postępowania. To znaczy, innymi słowy, powinien dokonać takiego rozeznania cenowego i zorientować się, z jaką szacunkową wartość będzie miało zamówienie, które zamierza udzielić w ramach projektu. Jaki jest cel tego szacowania? Przede wszystkim ustalenie właściwego trybu udzielania zamówień publicznych, czy ono przekracza próg 50 tysięcy złotych, czy może próg 20 tysięcy złotych, czy może 30 tysięcy euro w przypadku zamawiających udzielających zamówienie zgodnie z ustawą PZP. Z szacowaniem wartości zamówienia wiąże się aspekt trzech tożsamości. To znaczy te trzy tożsamości w ramach szacowania wartości zamówienia to jest tożsamości przedmiotowej, tożsamości podmiotowej oraz tożsamości czasowej. Jeżeli zachodzą łącznie w ramach szacowania, to znaczy, że mamy do czynienia z tymi samymi lub podobnymi zamówieniami. I jeżeli mamy do czynienia z zamówieniami podobnymi, tożsamymi, należy dla nich szacować wartość wspólnie, czyli ich wartość dla projektu będzie globalna i zgodnie z tą wartością należy wybrać i stosować konsekwentnie w ramach każdego postępowania w zakresie zamówienia tożsamego w projekcie. Co oznaczają poszczególne tożsamości? Pierwsza tożsamość przedmiotowa oznacza, że przedmiot jest ze sobą podobny lub taki sam pod względem gospodarczym lub funkcjonalnym, to znaczy tworzy jakąś jedną całość. Kolejna tożsamość, tożsamość podmiotowa, to znaczy, że na rynku występuje jeden wykonawca lub grupa wykonawców, którzy są zdolni wykonać ten przedmiot zamówienia. I ostatnia tożsamość, czyli tożsamość czasowa, odnosi się do projektu, tak, do czasu realizacji projektu, przy czym ona dotyczy tylko wyłącznie tych zamówień, które zamawiający beneficjent jest w stanie przewidzieć, antycypować w projekcie. To znaczy, że jeżeli na przykład na pierwszym etapie realizacji projektu zamawiający wie, że udzieli zamówienia o wartości 100 tysięcy złotych, natomiast na etapie trzecim projektu pojawi się dodatkowa możliwość i potrzeba udzielenia zamówienia tożsamego na kolejne 100 tysięcy, to znaczy, że wtedy tożsamość czasowa nie zachodzi, jeżeli beneficjent na etapie pierwszym nie wiedział, że na etapie trzecim będzie udzielał zamówienia tożsamego. Jeżeli wiedział, to powinien szacować dla wszystkich etapów, dla wszystkich faz projektu, jeżeli dojdzie do przekonania, że te zamówienia są tożsame.
Mhm. Krystianie, czy to oznacza, że warto przemyśleć wszystkie zakupy podczas realizacji projektu i oszacować już globalnie zakup na przykład jakichś materiałów, surowców, chociażby elementów na trwałe zamontowanych do prototypu, bo nie można tego zamówienia po prostu podzielić. Czy dobrze rozumiem?
Tak, tak. Dobrze rozumiesz, nie można tego podzielić, chyba że zajdą takie okoliczności w projekcie, które były wcześniej nieprzewidziane i na przykład budżet nie obejmował takiej wartości tych materiałów i zaszła w wyniku prac B+R potrzeba zamówienia dodatkowych materiałów i oczywiście to też będzie później zmiana w zakresie budżetu projektu, no ale wtedy oczywiście mamy do czynienia z nowym zamówieniem, więc ten tryb będzie tylko właściwie dobierany pod wartość tego zamówienia, które gdzieś tam pojawi się w przyszłości w ramach realizacji projektu.
Mhm. Dziękuję Ci bardzo. I pytanie numer 3. Jakie są zasady udzielania zamówień w projekcie przez podmioty zobowiązane do stosowania ustawy Prawo zamówień publicznych?
W realiach udzielania zamówień publicznych w projektach B+R zamawiający w rozumieniu prawa zamówień publicznych są specyficznym rodzajem zamawiających, ponieważ zgodnie z ustawą PZP dla zamówień powyżej 30 tysięcy euro netto powinni udzielać tychże zamówień zgodnie z ustawą. Natomiast dla zamówień od 50 tysięcy złotych do 30 tysięcy euro netto powinni stosować wytyczne i tryb zasady konkurencyjności. Natomiast w przypadku zamówień o wartości szacowanej od 20 tysięcy złotych do 50 tysięcy złotych netto również stosują wytyczne, przy czym trybem właściwym będzie rozeznanie rynku. Jedna istotna rzecz odnosząca się do zamawiających w rozumieniu PZP, w zakresie zasady konkurencyjności nie dotyczy ich zakaz powiązań.
Mhm, dziękuję. Myślę, że tutaj warto wspomnieć, że w naszej aplikacji Asystent Budżetowy, bezpłatnej aplikacji, którą znajdziecie Państwo również na naszej stronie ncbr.gov.pl, w zakładce Asystent Innowacji i Asystent Budżetowy, w słowniczku pojęć na samym końcu zasada konkurencyjności wymieniliśmy z Krystianem wszystkie te progi, o których Krystian przed chwilą wspominał. Do każdego progu specjalna procedura postępowania. Czy zgodzisz się ze mną, Krystianie?
Tak, tam te progi wymienione w asystencie budżetowym odnoszą się do najnowszych wytycznych, a także rozporządzenia w sprawie tych wszystkich progów unijnych, które są określane co rok czy co 2 lata i one odnoszą się do zamówień publicznych zgodnie z ustawą PZP, przy czym wytyczne mają do nich odesłanie i teraz obecnie próg na przykład dla tych zamówień, które przekraczają wartość progów unijnych, wynosi 214 tysięcy euro i oczywiście wszystkie te progi, które wymieniłem wcześniej, czyli 50, 20 tysięcy złotych netto, również tam są uwzględnione i są przypisane w definicjach do nich właściwe tryby.
Dziękuję, Krystianie. Przechodzimy do obszaru czwartego. Powiązania. Zakaz powiązań kapitałowych i osobowych w ramach udzielania zamówień. Kogo ten temat dotyczy?
Tak jak już wspominałem we wcześniejszej odpowiedzi, może zaczniemy od tego, kogo nie dotyczy. Otóż nie dotyczy zamawiających w rozumieniu PZP, czyli te podmioty, które stosują PZP, nawet jeżeli udzielają zamówienia w trybie zasady konkurencyjności, nie muszą przestrzegać zakazu powiązań kapitałowych lub osobowych, które są określone w tychże wytycznych. Natomiast zakaz ten odnosi się do wszystkich pozostałych zamawiających, którzy nie udzielają zamówień w trybie prawa zamówień publicznych, więc w przypadku zasady konkurencyjności jest to naczelny zakaz, który powinien być przestrzegany przez tego rodzaju podmioty. Dodatkową informacją jest, że zakaz powiązań osobowych lub kapitałowych nie dotyczy zamówień udzielanych w trybie rozeznania rynku, czyli od progu 20 tysięcy złotych netto do 50 tysięcy złotych netto włącznie.
Tak, zawsze posługujemy się kwotami netto, to warto też na pewno zasygnalizować. Obszar piąty. Na czym polega rozeznanie rynku i przede wszystkim jaki jest jego cel?
Rozeznanie rynku przede wszystkim polega na tym, żeby mieć jako zamawiający potwierdzoną rynkową cenę danego zamówienia. I to, żeby osiągnąć, przede wszystkim należy zebrać z rynku dwie oferty, dwie cenniki, które będą ze sobą porównywalne i na tej podstawie wybrać najkorzystniejszą, żeby potwierdzić to właśnie rozeznanie rynku. Rozeznanie rynku jest tym trybem uproszczonym, kadłubowym, nie wymaga jakichś większych działań po stronie zamawiającego. Niemniej taki zamawiający, który stosuje rozeznanie rynku, powinien zebrać co najmniej dwie oferty, cenniki, które następnie ze sobą porówna i te dokumenty związane właśnie z rozeznaniem rynku, efekt tego porównania, wyniki powinny być następnie przedstawione do weryfikacji lub kontroli NCBR, żebyśmy mieli właśnie to potwierdzenie, że rozeznanie rynku właściwie się dokonało.
Dziękuję bardzo. I pytanie numer 6. Czy rozeznanie rynku może być przeprowadzone następczo, to jest po udzieleniu zamówienia?
Wielu beneficjentów pyta o ten właśnie aspekt w zakresie rozeznania rynku i odpowiedź tu jest twierdząca. Wytyczne nie mówią, kiedy to potwierdzenie rynkowości ceny ma nastąpić. Oczywiście ono powinno być w miarę w zbliżonym czasie, tak, żeby nie było tak, że zamawiający udzielił zamówienia w 2016 roku, a cenniki zbiera w 2020 roku, kiedy przychodzi do niego kontrola. Mówimy tu o czasie, kiedy zamawiający udziela zamówienia konkretnemu wykonawcy i oczywiście po udzieleniu tego zamówienia może zebrać dwie oferty porównywalne i ważne jest, żeby z tych dwóch ofert, tych dwóch cenników oczywiście była informacja, że po cenie, której udzielił zamówienia, ta cena mieści się w tym przedziale zebranych ofert, żeby nie było też zbytnich rozbieżności, to znaczy, żeby te oferty na przykład nie wskazywały, że zamówienie jest powyżej 50 tysięcy złotych netto, co wskazywałoby na konieczność udzielenia jego zgodnie z zasadą konkurencyjności. Tak jak już wspominałem, chodzi tutaj o zebranie tych dwóch ofert, dwóch cenników, które będą ze sobą porównywane i które dadzą wyraźną informację, że to zamówienie i jego wartość mieści się w tym przedziale cenowym, o którym mówiłem.
Krystianie, to może zarekomendujmy taką najlepszą drogę, w jaki sposób powinno być takie postępowanie najlepiej wykonane. Tryb już pozostawiam Tobie.
Najbezpieczniejsza ścieżka. Najbezpieczniejszą ścieżką jest po prostu upublicznienie zapytania, czy to na swojej stronie, czy wysłanie na przykład do potencjalnych wykonawców kilku maili, żeby zachować tę właściwą ścieżkę audytu, bo wtedy zamawiający ma wpływ na określenie parametrów i opisu przedmiotu zamówienia i na tej podstawie będzie mógł wybrać te adekwatne oferty do tego opisu, który ułoży, bo może się zdarzyć, że cennik z internetu może nieco odbiegać od tego parametru czy od tego opisu przedmiotu zamówienia, które określił lub chciałby, tak, ale tego nie ujawnił zamawiający w ramach zapytania ofertowego. I to jest właśnie ważne, żeby mieć jakby pewność, że ta oferta, ten cennik jest adekwatny, czyli upublicznić to. Oczywiście to jest dodatkowe działanie, ale ma na celu jakby zapewnienie takiej zgodności na potrzeby przyszłej jakiejś kontroli czy weryfikacji, żeby sam zamawiający ułożył zapytanie ofertowe, opisał jakoś przedmiot zamówienia, później na tej podstawie dopasował oferty, czy po prostu poprzez otrzymanie ofert od wykonawców, do których przesłał zapytanie, bądź poprzez samodzielne działania, czyli znalezienie cenników ofert, które rzeczywiście spełniają wszystkie te wymagania i te parametry, które opisał w zapytaniu ofertowym i następnie udzielić tego zamówienia. Oczywiście można tutaj podpisać umowę, ale nie potrzeba, o czym będzie oczywiście w następnych pytaniach.
Dziękuję bardzo. Siódmy, przedostatni obszar. W jaki sposób należy udokumentować rozeznanie rynku? Ile ofert, cenników należy przedstawić? Czyli znowu ta najbardziej rekomendowana ścieżka, Krystianie.
To tutaj powtórzę. Zapytanie ofertowe z opisem przedmiotu zamówienia, następnie zebranie ofert, dwóch ofert czy dwóch cenników, czy może też jednego cennika i jednej oferty. Wytyczne nie, tak dokładnie nie precyzują, że to muszą być dwie oferty lub dwa cenniki. Tak? Może być taka składanka mieszana, lecz muszą to być co najmniej dwa dokumenty, które dadzą się ze sobą zestawić i dadzą potwierdzenie rynkowości ceny, a także, że odpowiadają na te potrzeby zamawiającego, które przedstawił właśnie w zapytaniu ofertowym, jeżeli je ujawni.
I ostatni obszar, czy w trybie rozeznania rynku wymagane jest podpisanie umowy z wykonawcą?
W przeciwieństwie do zasady konkurencyjności w ramach rozeznania rynku nie istnieje wymóg podpisania umowy z wykonawcą. Wytyczne mówią wprost, że zawarcie umowy pisemnej nie jest wymagane, ponieważ zamawiający w ramach rozeznania rynku dokumentuje, potwierdza tę rynkowość ceny poprzez fakturę VAT lub inny równoważny dokument księgowy. Zatem umowa w formie pisemnej nie jest wymagana, a oczywiście zamawiający może taką umowę zawrzeć.
Ale może warto zasygnalizować, że w momencie, kiedy nasi wnioskodawcy są na etapie pisania wniosku o dofinansowanie i muszą wybrać podwykonawcę, bo od tego zależą czynności zadania w pierwszym etapie, taka umowa powinna być umową warunkową. Popraw mnie, jeśli się mylę.
Absolutnie się z Tobą zgadzam, ze względu właśnie na efekt zachęty. Tak? Umowa warunkowa musi opierać się na warunku zawieszającym wejście w życie tej umowy, czyli do momentu albo złożenia wniosku o dofinansowanie, albo do podpisania umowy o dofinansowanie z Narodowym Centrum Badań i Rozwoju.
Krystianie, bardzo Ci dziękuję. Krótki, ale mocno treściwy materiał. Jeżeli macie Państwo więcej pytań, oczywiście zachęcamy do obejrzenia kolejnego odcinka, a jeszcze przed nami dwa odcinki z tego obszaru dotyczące m.in. zasady konkurencyjności, więc serdecznie zapraszamy i oczywiście na naszą stronę ncbr.gov.pl, zakładka punkt informacyjny do kontaktu z naszym punktem informacyjnym i subskrypcji naszego kanału na YouTube. Krystianie, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.
Dziękujemy. Do widzenia.